Słuchaj uważnie. Coś wspaniałego ma miejsce. Może jeszcze tego nie widzisz, ale zmiana już się rozpoczęła. Czeka na ciebie coś wyjątkowego, co przyjdzie w nieoczekiwany sposób, ale będzie pełne znaczenia. Może to być słowo, które przychodzi w odpowiednim momencie. Może to być spotkanie, które odmienia wszystko. Może to być ta odpowiedź, na którą tak długo czekałeś. Ważne jest, że gdy to nastąpi, będziesz wiedział. Twoje serce już to czuje. Dzieje się coś niewidzialnego. Elementy układanki się łączą. A w odpowiednim momencie to, co wydawało się odległe, stanie się rzeczywistością przed twoimi oczami. Przygotuj się, bądź czujny. Gdy ta błogosławieństwo nadejdzie, nie wahaj się. Przyjmij je z otwartym sercem. Czy zauważyłeś, jak niektóre rzeczy dzieją się w odpowiednim czasie? Jak nagle, bez ostrzeżenia, coś się zgrywa i zmienia kierunek twojego życia? Może czekałeś tak długo na coś, że z biegiem czasu zacząłeś wątpić, czy na pewno się zdarzy. Może zmęczyłeś się czekaniem, myślałeś o rezygnacji. Ale prawda jest taka, że to, co jest dla ciebie przeznaczone, nigdy nie przestało być w drodze. Różnica polega na tym, że teraz jest bliżej niż kiedykolwiek. Ten nadchodzący moment nie będzie tylko przypadem. Będzie odpowiedzią, którą czas starał się wymazać z twojej pamięci. Będzie jasnym, nie do pomylenia znakiem. Nie będziesz musiał niczego na siłę wymuszać. Nie będziesz musiał gonić. To, co jest twoje, znajdzie sposób, by cię osiągnąć. Ale musisz zrozumieć jedną rzecz. To błogosławieństwo nie przyjdzie do tych, którzy są rozproszeni, którzy nie wierzą, którzy wątpią. Przyjdzie do tych, którzy są czujni, którzy mają wiarę, którzy rozumieją, że odpowiedni czas istnieje i że właśnie teraz się spełnia. Czy czujesz to? Może w tej chwili wszystko wydaje się takie samo. Może twoja codzienność toczy się jak zawsze, bez żadnych zauważalnych zmian. Ale nie daj się oszukać. To, co ma się wydarzyć, nie potrzebuje zapowiedzi. Przydarzy się w odpowiednim czasie, w odpowiedni sposób, a nic ani nikt nie będzie w stanie tego powstrzymać. Być może twój umysł próbuje kwestionować. Ale jak? Jak coś takiego może zdarzyć się nagle? Odpowiedź jest prosta, ponieważ zawsze było zaplanowane. Ponieważ każdy szczegół, każda ścieżka, każdy krok, który dotychczas zrobiłeś, prowadził cię dokładnie do tej chwili. Nie dotarłeś tutaj przez przypadek. Wszystko, co przeżyłeś, wszystkie trudności, wszystkie bóle, wszystkie oczekiwania przygotowały cię na to. Nic nie poszło na marne. Ani jeden dzień, ani jedna łza, ani jedna zapomniana modlitwa. A teraz nastał czas. Kiedy ta błogosławieństwo nadejdzie, zrozumiesz, dlaczego tak wiele rzeczy miało miejsce. Zauważysz, że to, co wydawało się opóźnieniem, w rzeczywistości było przygotowaniem.
Zobaczysz, że to, co wyglądało na ciszę, było w rzeczywistości doskonałym dopasowaniem. I wtedy twoją jedyną reakcją będzie wdzięczność, ponieważ zobaczysz na własne oczy, że zawsze istniał cel, że nic nie zostało stracone, że każdy element miał powód, aby znajdować się tam, gdzie był i że na końcu wszystko układało się, by zabrać cię dokładnie tam, gdzie powinieneś być. A ten moment się zbliża. Teraz rozejrzyj się wokół. Zauważ małe znaki. Może odpowiedź jest już blisko, a ty jeszcze jej nie zauważyłeś. Może potwierdzenie już zostało wysłane, a ty nie zwróciłeś na to uwagi. Nie ignoruj tego, co dzieje się wokół ciebie. Nie pozwól, aby to, co jest stawiane na twojej drodze, pozostało niezauważone. Bądź gotowy. To, co nadchodzi, nie jest małe, nie jest nieistotne, nie jest chwilowe. To coś, co zmieni wszystko. Czy jesteś gotowy na przyjęcie? Teraz jest czas, aby się przygotować. Nie tylko czekać, ale być gotowym. Ponieważ kiedy to błogosławieństwo przyjdzie, nie możesz się wahać, nie możesz wątpić, nie możesz zmarnować tej chwili. Jeśli jesteś rozproszony, możesz tego nie zauważyć. Jeśli utkniesz w przeszłości, możesz nie zaakceptować. Jeśli ogarnie cię strach, możesz nawet to przeoczyć, ale to nie może się zdarzyć. Więc słuchaj, nie bój się przyjąć tego, co już nadchodzi w twoim kierunku. Ta szansa, ta odpowiedź, ten nowy czas już został określony. I nie ma znaczenia, kto próbuje to powstrzymać. Nie ma znaczenia, ile przeszkód wydaje się istnieć. Nic nie może anulować tego, co zostało dla ciebie przygotowane. Musisz być gotowy, by rozpoznać właściwy moment. Wiesz, kiedy wszystko wokół ciebie zaczyna wyglądać inaczej? Kiedy małe rzeczy zaczynają się zmieniać? Kiedy czujesz w głębi serca, że coś się przemieszcza, ale nie potrafisz tego wyjaśnić? To jest ostrzeżenie. To wszechświat, życie, Bóg. Wszystko wokół już cię informuje, że coś ma się wydarzyć. Zwróć uwagę, nie ignoruj znaków. Coś, co ma się wydarzyć, nie będzie zwyczajne. To błogosławieństwo nie będzie nieistotnym szczegółem w twoim życiu. Będzie to przełom. Coś, co oznaczy czas przed i po. Czy to będzie spotkanie, odpowiedź, nagła zmiana? Nie ma znaczenia w jakiej formie. To, co się liczy, to, że będzie ogromne, głębokie, potężne. A gdy przyjdzie, nie będziesz miał już wątpliwości. Twoje serce to wie. Twój umysł to zrozumie. Twoje życie już nigdy nie będzie takie samo. Ale musisz być gotowy, bo gdy coś takiego się wydarza, mogą zdarzyć się dwie rzeczy. Akceptujesz i ruszasz dalej z pewnością. Wahasz się, wątpisz i tracisz moment. A utrata czegoś takiego nie jest opcją.
Nadeszła pora, by zmienić swoje nastawienie. Jeśli naprawdę chcesz przeżyć ten moment, musisz teraz zmienić swoje podejście. Przestań wątpić. Przestań patrzeć na przeszłość. Przestań myśleć, że nie zasługujesz. Bądź czujny, bądź pewny siebie, bądź przygotowany. Czy masz pojęcie, co ma się wydarzyć? Czy czujesz, że to nie jest tylko motywacyjny frazes? To jest realne. Coś teraz się przemieszcza i nie możesz tego zignorować. Kiedy odpowiedź przyjdzie, nie pytaj. Kiedy ta błogosławieństwo w końcu się ujawni, nie trać czasu na pytania, czy to naprawdę dla mnie? Czy jestem w stanie? Czy to odpowiedni czas? Tak. To dla ciebie. Tak. Jesteś w stanie. Tak. To odpowiedni czas. Gdyby tak nie było, nie czułbyś tego teraz. Gdyby tak nie było, nie dotarłbyś aż tutaj. Nic, co przeżyłeś, nie wydarzyło się przypadkiem. Żadne doświadczenie, żaden ból, żadna chwila oczekiwania. Wszystko miało swój cel. Wszystko zaprowadziło cię do tego dokładnego momentu. I teraz jesteś gotowy na następny krok. Następny krok. Jest w twoich rękach. Decyzja należy do ciebie. Albo otworzysz oczy i przyjmiesz to błogosławieństwo z otwartym sercem, albo będziesz dalej żyć tak, jakby nic się nie działo. Ale jeśli dotarłeś aż tutaj, coś w tobie już zna prawdę. Coś nadchodzi. Coś wielkiego. Coś, co zmieni twoje życie. I w odpowiednim momencie, gdy najmniej się tego spodziewasz, zobaczysz to na własne oczy. Pytanie brzmi teraz, czy jesteś gotowy to przyjąć? Teraz, kiedy już wiesz, nie ma odwrotu. Nie możesz tego zignorować. Nie możesz udawać, że ta wiadomość nie była do ciebie. Coś nadchodzi, a ty musisz być gotowy. Ale bycie gotowym nie oznacza tylko czekania. Oznacza działanie. Oznacza otwarcie serca, porzucenie lęków, zatrzymanie wątpliwości. Ponieważ to błogosławieństwo, które nadchodzi, nie jest małe, nie jest chwilowe, nie jest tylko prostym szczegółem w twoim życiu. Ono wszystko zmieni. A jedyną rzeczą, która może to powstrzymać, jesteś ty sam. Czy jesteś gotowy przyjąć to, co już do ciebie należy? Nie blokuj tego, co ma przyjść. Wielu ludzi pozwala uciec tym, co miało być ich. Nie dlatego, że błogosławieństwo nie przyszło, ale dlatego, że nie potrafili go dostrzec, nie potrafili zaufać, nie byli przygotowani. To nie może się zdarzyć z tobą. To, co nadchodzi, jest jasne, jest silne, jest bliżej niż kiedykolwiek. Ale musisz uważać na pułapki wątpliwości, strachu i oporu.
Kiedy to błogosławieństwo przyjdzie, zaakceptuj je. Kiedy nadarzy okazja, chwyć ją. Kiedy odpowiedź się pojawi, uwierz w nią. Nic nie dzieje się przypadkiem. Ten moment był przygotowywany i zaraz ma się wydarzyć. Pytanie, na które musisz teraz odpowiedzieć teraz, gdy wiesz, co nadchodzi, musisz odpowiedzieć na pytanie, czy jesteś gotowy, by to przeżyć? Bo kiedy ta drzwi się otworzą, nie będzie już czasu na wahanie. Albo wchodzisz i przeżywasz wszystko, co zostało dla ciebie przygotowane. Albo zostajesz w tyle i widzisz, jak ta okazja przelatuje obok ciebie. Jedno jest pewne. Ona nadejdzie. Nie możesz już udawać, że nie wiesz. Nie możesz już ignorować znaków. Ten moment nie będzie na ciebie czekać. A teraz musisz zdecydować, czy przeżyjesz to błogosławieństwo, czy będziesz dalej w tym samym miejscu. Coś większego cię woła, czujesz to. To niepokój w głębi duszy? To uczucie, że coś się zmienia, że coś się porusza, to nie jest przypadek. To jest wezwanie. Byłeś na to przygotowany. Wszystko, co przeżyłeś do tej pory, miało swój cel. Każda trudność, każda walka, każda oczekiwania, wszystko to doprowadziło cię do tego momentu. A teraz nadszedł czas, by przyjąć. Ale tylko ten, kto wierzy, kto jest czujny, kto nie zamyka się na nowe, dostrzeże nadchodzące błogosławieństwo. Czy masz otwarte oczy? Czy twoje serce jest gotowe? Więc przygotuj się. Nieoczekiwane ma się wydarzyć i nie będziesz już taki sam po tym. Czujesz to jeszcze? To inna wibracja, to uczucie, że coś ma się wydarzyć? To nie jest wyobraźnia, to jest ostrzeżenie. Znak, że ruch już się rozpoczął. A teraz, bardziej niż kiedykolwiek, musisz być gotowy. Nie ma już czasu na wahanie. Nie ma już miejsca na wątpliwości. Jeśli czujesz, że coś wielkiego nadchodzi, to znaczy, że tak jest. A ta prawda wymaga twojej odpowiedzi. Co będzie dalej, zależy od ciebie. Często okazje pojawiają się i przechodzą obok nas. Nie zawsze przychodzą z tablicami, migającymi światłami czy wielkimi ogłoszeniami. Czasami przychodzą przebrane w małe detale. Wybór, który podejmujesz. Drzwi, które się otwierają. Szansa, która pojawia się bez ostrzeżenia. Musisz być czujny. Jeśli nie będziesz przygotowany, możesz przepuścić to, co zawsze było twoje. Dlatego nie trać więcej czasu. Musisz podjąć decyzję teraz. Zaufasz? Otworzysz się na nowe? Przyjmiesz te błogosławieństwo bez strachu? Czy będziesz dalej pozwalać, by wątpliwości cię paraliżowały?
Błogosławieństwo nie czeka na tego, kto nie jest gotowy. To proste. To, co jest twoje, zostało już określone. Ale jeśli nie ustawisz się w odpowiedniej pozycji, jeśli nie będziesz gotowy, by to przyjąć, ta okazja może przejść do kogoś innego. Nie dlatego, że nie było to dla ciebie, ale ponieważ nie pozwoliłeś sobie tego doświadczyć. Czy zdajesz sobie sprawę, co jest na szali? To nie jest tylko chwilowy moment. To nie jest coś małego. To jest powołanie. To jest nowy czas. A kto nie będzie gotowy, ten przegra. Teraz jest moment, rozejrzyj się wokół. Wszystko się porusza. Elementy układają się w całość. Pytanie, na które teraz musisz odpowiedzieć, brzmi: czy jesteś gotowy, aby przejść przez te drzwi? Bo jeśli tak, nie ma już miejsca na wahanie. Kiedy to błogosławieństwo przyjdzie, a przyjdzie, musisz je przyjąć z otwartym sercem, bez strachu, bez oporu, bez wątpliwości, czy jesteś tego godny. Bo to już jest twoje i nikt nie może ci tego odebrać. Teraz podejmij tę decyzję. Przygotuj się. To, co nadchodzi, jest większe niż myślisz i nie ma już czasu do stracenia. Teraz, gdy rozumiesz wielkość tego, co ma się wydarzyć, nie ma już miejsca na wątpliwości. Nie możesz cofnąć się. Nie możesz wahać. Jedyną rzeczą, która może powstrzymać to błogosławieństwo przed manifestacją, jest twój własny opór. Zatem, jeśli jest coś w tobie, co wciąż się waha, co wciąż kwestionuje, co wciąż próbuje znaleźć powody, by nie uwierzyć, zatrzymaj się teraz. Bo prawda jest tylko jedna. Czas nastał. Czekałeś, persewerowałeś, stawiałeś czoła trudnym dniom. Teraz nadszedł czas na zbiory. Musisz być na swoim miejscu. Wiesz, jaki jest największy błąd tych, którzy mają otrzymać coś wspaniałego? Myślenie, że muszą wszystko zrozumieć, zanim zaakceptują. Ale nie wszystko zostanie teraz wyjaśnione. Nie wszystko przyjdzie w oczywisty sposób. I to nie oznacza, że nie jest to realne. To, co nadchodzi, nie zależy od twojego zrozumienia, ale od twojej gotowości do przyjęcia. Musisz być na swoim miejscu, na swoim miejscu, aby zaakceptować tę zmianę. Na swoim miejscu, aby nie cofnąć się, gdy rzeczy zaczynają się dziać. Na swoim miejscu, aby powiedzieć tak, gdy pojawi się okazja. Jeśli nie będziesz w odpowiednim miejscu, nie rozpoznasz, kiedy drzwi się otworzą. A wiesz, co oznacza odpowiednie miejsce? Zaufanie. Kto ufa, ten otrzymuje. Kto otwiera się na nowe, widzi zmiany, które zachodzą. Kto wierzy, świadczy o tym, co niemożliwe. A ty?
Wybierzesz zaufanie, czy będziesz wciąż kwestionować? Ostrzeżenie zostało dane. Teraz zależy to od ciebie. Może to ostatni raz, kiedy otrzymujesz to ostrzeżenie przed przybyciem błogosławieństwa? Może to twoja ostatnia szansa, aby się przygotować, zmienić swoje nastawienie, zharmonizować swoje serce z tym, co ma nastąpić. To, co nadchodzi, nie będzie czekać na twoją niepewność. Jeśli nie będziesz gotowy, ktoś inny zajmie twoje miejsce. Jeśli nie uwierzysz, ktoś inny otrzyma to, co mogłoby być twoje. To może wydawać się surowe, ale taka jest rzeczywistość. Wielkie rzeczy zdarzają się tym, którzy są gotowi, przygotowani i pewni siebie. Teraz powiedz mi, będziesz wśród tych, którzy odbierają, czy wśród tych, którzy tylko oglądają? Nie musisz widzieć, aby uwierzyć, jeśli czujesz, że ta wiadomość dotyka twojego serca, to znaczy, że była stworzona dla ciebie. A jeśli była stworzona dla ciebie, to oznacza, że twój czas nastał. Nawet jeśli jeszcze tego nie widzisz, nawet jeśli wydaje się to mało prawdopodobne, nawet jeśli wszystko wokół mówi co innego, to nie zmienia tego, co nadchodzi. Przygotuj się, wzmocnij się, przyjmij tę prawdę, bo to, co jest dla ciebie przeznaczone, już jest w drodze. I przypomnisz sobie ten moment, gdy w końcu zobaczysz to własnymi oczami. Teraz pytanie nie brzmi już, czy to się wydarzy. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów to przeżyć? Teraz nie ma więcej wątpliwości. Czas nadszedł. Zmiana już się rozpoczęła i wkrótce zobaczysz to własnymi oczami. Ale pytanie pozostaje, czy jesteś gotów do przyjęcia? Bo kiedy to błogosławieństwo się zmaterializuje, nie możesz wahać się. Nie możesz wątpić. Nie możesz pozwolić, aby strach cię sparaliżował. Otwórz się na nowe. Zostaw w tyle niepewności. To, co należy do ciebie, już jest w drodze i nic nie może tego powstrzymać. Teraz przyjmij tę prawdę. Zgłoś w komentarzach: jestem gotów przyjąć. A jeśli ta wiadomość do ciebie trafiła, daj lajka, zasubskrybuj kanał i podziel się z kimś, kto musi to usłyszeć dzisiaj. Czas nadszedł. Bądź gotowy.